O tej miłości nakręcono, zobaczmy, bardzo wiele filmów. Natomiast czym jest miłość? Najkrócej, miłość to pragnienie dobra, pragnienie szczęścia tej osoby, którą kocham.
Gdy za chwilę staniemy przed ołtarzem, by przed Bogiem i naszymi bliskimi ślubować sobie miłość, wierność i uczciwość małżeńską, chcę, byś w słowach tej przysięgi słyszał również to. Przysięgam być Twoim przyjacielem, oparciem w trudnych chwilach. Przysięgam wspierać Cię i być zawsze po Twojej stronie.
Mogę ci obiecać, że będę się starał, jak mogę. Byś miała jak najlepiej w życiu. Byś czuła się kochana, wspierana i przede wszystkim, żebyś nigdy nie musiała narzekać na mnie przyjaciółkom, <laughs> tylko mogła się chwalić, że dzisiaj podjęłaś najlepszą decyzję w życiu.
Dziękuję.
Proszę. Czekaj, byłem gotowy na to. I mam chusteczkę.
Co to?
Ślicznie wyglądasz, kochanie.
Tak może być?
Pasuje.
To idziemy teraz, tak?
Akceptuję.
Nie uciekniesz?
Nie.
I człowiek, kiedy wkracza w małżeństwo, to wchodzi właśnie z całym sobą, który nie jest taki sam jak ta druga osoba. Bo Maciej wnosi swoją osobę do tej wspólnej miłości, a Paulina wnosi swoją miłość. Te dwie miłości się łączą.